Mama, zapomniała się rozebrać?
Kąpałaś się.
Nie, robiłam pranie. W wannie? Ekspralce. Nasza pralka skończyła właśnie swój żywot. Będziemy chodzić w brudnych ciuchach. Ale żal. Ej, ale ja nie chcę być kloszardką. No proszę cię, mamo.
Musimy kupić nową pralkę.
A mamy na to pieniądze?
Nie, nie mamy. W tej chwili.
Weźmiemy pożyczkę. Szybką pożyczkę gotówkową.
Jest mega.
A kogo weźmiemy na żyranta?
Weźmiemy taką pożyczkę bez poręczycieli.
A na jaki procent?
Nie wiem, pewnie normalny.
Jest mega.
A jak będą dodatkowe opłaty?
Nieważne.
A jak będą kary za opóźnianie spłat?
Nie wiem.
A jak będzie taka sytuacja, że nagle...
Zaraz, chwilę, ile tych pytań? Co to jest? Jakaś hiszpańska inkwizycja?
Co to było?
Ale mega!
Uchylanie się od odpowiedzi na te pytania jest nieodpowiedzialne. Taka niewiedza grozi poważnymi kłopotami finansowymi.
Szybkie pożyczki gotówkowe, choć wyglądają atrakcyjnie, mogą zawierać w sobie wiele pułapek.
Rzeczywiście, zwykle nie wymagają poręczycieli, ale często wiążą się z dodatkowymi opłatami, wskutek czego pożyczka jest nieopłacalna.
Warto przyjrzeć się dokładnie warunkom umowy, zwłaszcza dotkliwe mogą okazać się konsekwencje nieterminowego spłacania.
W skrajnych przypadkach do akcji wkracza komornik, a wtedy koszty są o wiele wyższe niż wartość niespłaconej części pożyczki.
Generalnie są to drogie pożyczki i należy zaciągać je z dużą ostrożnością.
No to zostaniemy kloszardami.
Jak to, czyli nie bierzemy tej pożyczki?
Nie, weźmiemy! A najpierw wszystko dokładnie sprawdzimy.
Mega.